Idziemy z miałem? Dobra, tej wersji za bardzo chyba nie znam. Wygląda jak Wii U. Działa tak samo. Grzyba. Możemy robić stąpy? Do dołu. Raz, dwa. Okej. Czy coś pierdzi pod nogami? To był chyba speed boost, mi się wydaje. Okej. Jest i grzyb? Żadnego question blocka ukrytego. Pięknie. Ciebie hop. I kasacja. Dosyć łatwe. Dobra. <laughs> Klasy. Grzybek. O, to jest na pewno speed boost. Cyk. Mijemy. Kurde. Raz, dwa. On chyba biegał po swoją muszlę, nie? <laughs> Jest najgorszy moment. A tym razem nam nie wyszło jakoś, cholera jasna. Dobra. Czy ja muszę? Chyba nie muszę. Go załatwię. Muszla mi została. Czy ja w ogóle przez to mogę z muszlą przejść? No właśnie. Aha, boss fight. Cyk. Jego chyba zdaje się 3 razy trzeba było załatwić. Dwa. A, przy okazji jeszcze. Okulista! No dobra, jaką pan tu literkę widzi? 19. Następnym razem istnieje taki guzik jak Dół. Cacucho. Ty, ja bym potrzebował tej skorupy tam. Fuck. Prosto na ryj. Nawet to!
Stop it. Get some help.
Wiecie co? Chyba zaraz idziemy grać coś innego.
Mamy go? Strzel sobie w ścianę, stary. Wiem, że chcesz. Ło! Ło! Mamy to! Mamy klucz! Do środka! Do środka wchodzimy! Jest, mamy to. Checkpoint? O! O kurwa! Trzeba było się od niego odbić. Dobra. Mamy klucz! Mamy klucz! Skakujemy. Fłompy, uwaga! Skupiamy się teraz. Jest. Pyk. Do przodu. O! Nie, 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 nie!
Why are you running?
Jest i klucz, spokojnie. Mamy czas. Wow! Był czas, ale nie na tyle, żeby jeszcze to... Fuck. Idziemy tędy. Nie skoczyłem. Czemu nie skoczyłem? Czemu... Kurwa, dobra. I tak się musiałem zmieścić i tak, bez znaczenia. Mamy to! Wyszło! Nie dam rady teraz. Już wiem czemu. Okej, nie mogę się zatrzymać ani na sekundę przy tych fłompach. Nie ma miejsca na poprawki, to musi być wszystko idealnie zrobione. Fuck! Fuck, fuck! Mamy to. Ohoho! Ohoho! Ale oszustwo to było totalne. Dobra, nie stopujemy, lecimy do przodu. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Lecimy do przodu, lecimy, lecimy, lecimy. Tak jest, tak jest, tak jest, dół, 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 dół. Jest! <laughs> Kurwa, dobrze! To checkpoint, dziecinko! O! O! Wróćcie, wróćcie. Trzeba się trochę... Ja się przekalibruję, tylko na szybkości. O! O kurwa, co to jest? Zajebiście. Co to było? Muszę tędy iść? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy ja czegoś nie rozumiem?
O Co? Jak? Dobra. Mamy problem, że uderzamy głową cały czas w to. Najwidoczniej trzeba się trochę zatrzymać na ścianie i wtedy się odbić. Wydaje mi się, że to jest ta technika. Tak jest, o to chodziło właśnie. Mamy tutaj kupasy, jest pięknie, lecimy dalej do przodu. Co tu się z tym dzieje? Co ja mam tu zrobić? Co to jest za... Co to jest w ogóle za klocek? Na pewno nie mój, mój jest brązowy. <laughs> Cyk, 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 cyk. Mamy to. Odbijamy tutaj. Pięknie. Dobra, to leci do góry, zajebiście. Co teraz? To leci szybciej. O! Fuck! Miał, miał! Miał, miał! Kotek Mario! Dobrze, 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 musimy się skoczyć. Dobra, kotek Mario. Kotek Mario mówi... Nie, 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 kotek Mario może po ścianie wchodzić. O kuźwa, ale tu jest jazda. Mamy to. O! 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 Ale oni to sprytnie zrobili. Miał, miał! <laughs> Miał, miał Mario, nie! <laughs> Miał! Miał! Chcemy miał, miał, moi drodzy. Dobra, jest git. To jest świetnie zrobione, że on tak wyskakuje nagle. Jest dobrze to czuć w tym poziomie. Miał, miał! Dobra. Kotek miał, miał. Co to robi? Co to teraz robi? Mogę to zmienić w ten sposób, nie? A, będziemy potrzebowali miał, miała jednak. Chyba że z prawej strony coś jeszcze było. A, pa, po, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, to nie koniec, nie, nic stracone jeszcze. Trochę przypali dupala, ale to się dało odratować jeszcze. Dostałem młotkiem między jajka. Albo między oczy. Już czyste oszczerstwo. Dobra, coś tu źle robię. Coś tu mechanicznie źle robię. Tutaj też coś mechanicznie źle zrobiłem. A wiecie, czego nie robię źle mechanicznie? Robota! Dobra, wiem, co źle robię, wiem, co źle robię. Powinienem się zatrzymać na ścianie. Powinienem się zatrzymać. Prawie zrestartowałem poziom. Dobra, mamy to? Chyba powinno być cacy. Chyba powinno być cacy. Cyk. Miał, miał? Idziemy z miał, miałem. Znowu klikamy nie ten guzik, co trzeba. Mamy problem.
<laughs> Weszłem pod ścianę, mówię, nie! Nie no, nie! To czy będzie Mario Wonder? Oj, kurwa, no jak to? Kalibracja, kalibracja. Muszę wziąć doping. Uwaga. Zaraz sąsiadka przyjdzie i mi powie, że kurde, jestem jakiś niespełna rozumu. Uwaga, woda, moi drodzy. Woda to jest życie. O, czuję się odnowiony. Okej, okej. Dobra, mamy to dalej. Mamy to tutaj. Fuck, kurde. Źle mi się to klikło. Uwaga, kalibracja. Nie kalibruję, kalibruję się, nie! Dobra, tędy. Miał, miał. Fuck. Wiecie co? Bez miał miała się da tą stroną tutaj do góry pójść. Cześć, Szechem, siemaneczko. Do góry. Cyk. Mówiłem, że się da. O. Mamy. To chyba da radę jeszcze. Przez przypadek klikłem. Miał, miał. Miał, miał. O kurde, może być ciężko. Okej. Miał, miał. Ten pierd dał mi teraz moc. No. Arrivederci! Żegnam was! Żegnam cię, okrutny świecie! Miał, miał! Dobra, pięknie.
Skupmy się teraz tutaj. Cyk. Cyk. Fuck, dobra. Cyk, cyk, cyk. Pyk do góry.
Boom!
Cyk, cyk. Do góry. Hopsa. Dobra, tu mogę dostać. Tu jeszcze zdążymy. Pyk, ciebie. O kurwa, o kurwa. Miał, miał. Pięknie. Nie zdążę, za bardzo jestem. Dobra, mamy jeszcze na to sposób. Mamy na to sposób. Biegnij, biegnij, Mario, biegnij, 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 stary. Dobra. Żywiec zdrój, co? Proszę drugi raz puścić. Proszę mi tu Genkidamę zebrać, kurde. Czat. No i teraz do ściany mnie.
Fuck you.
Cyk, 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 mamy to. Jaki disrespect totalny. Jedziemy do góry, miał, miał. Pyk! Do góry. Słyszałem kameszkę, że zadziałała, bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. Do góry. Czekajcie, to jest klocek ruszający się. Ten klocek się ruszał, tak jak klocek, którego ja... Miał, miał. Oho. Damy radę jeszcze. Odratowaliśmy to. Miał, miał.
Ekspres polarny. O! Teraz wiecie, dlaczego ekspresy polarne były takie ciężkie. O! Jest, jest, jest! What the fuck? Tędy, tędy, tędy poproszę. Fuck! Fuck, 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 fuck. Zupełnie inna mechanika. Damy radę chyba jeszcze. Chyba jeszcze damy radę. Albo nie damy radę. Nie, proszę mnie, nie! W11? Jaki, co? O czym ty mówisz, szefem? Jody jaszcząb. Naciskam ten guzik. Źle trzymam rękę na padzie. Tutaj jest Joy-Con. Tu trzymam w ręce. Jest krzywo, bo tak. Ale jest. WD-40. Palce jak u starego dziada. Trzeba, kurde, nasmarować wszystko. Dobra, damy radę. To jest jeszcze do odratowania. Ratujemy. Dobra, jest miał, miał. Miał, miał! Dobra, jest git, jest git. Mamy to, mamy to. Ładnie się odbić do góry, ładnie się odbić do góry. W tą stronę poproszę. Fuck! Do odratowania, spoko. Ale co z kolcami? Miałem je wyłączyć? Co ja miałem z nimi zrobić? Mówię, że teraz będzie lepiej, tak? O fuck. To jest do odratowania, pięknie. Może być. Jest dobrze, jest dobrze. Bierzemy kici kici.
Cierpliwie wyczekać. Dobrze. <laughs> Błagam, błagam. Czekajcie, są drzwi, są drzwi. To jest drzwi do resetu? Drzwi do resetu, dobra, co ja mam zrobić? Chyba tu coś. Cyk, cyk, cyk. Okej, kumam, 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 chyba kumam. Fuck! Chyba kumam. Mamy klucz? Dostaliśmy klucz, jest! Nie, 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 nie.
Hi, I'm Renata Bliss and I'm your freestyle dance teacher.
O, tyle wygrać, kurwa!